Hej, co piszesz? A wiesz, ktoś w internecie nie ma racji i nie mogę tego przeżyć. Dobra, stary, kończ już, idziemy na imprezę, musimy się szykować. Co? Na imprezę? Nie, tylko nie do ludzi, na pewno będą jacyś dziwni. A mógłbym teraz siedzieć przy kompie. Elo ziomek, jestem Konrad, ale dobra impreza, ale w ogóle jest jazda z tymi szczepionkami, co? Wymyślili jakąś bezobjawową chorobę, która nie istnieje i teraz chcą nas wszystkich zaszczepić, ja!
Bo ta choroba istnieje i jest niebezpieczna, widziałem ją.
Bo ta choroba została wymyślona w laboratorium w Chinach, po to, żeby nas wszystkich zaszczepić. Ona nie jest niebezpieczna, chcą nas zaczipować. A, stary, to ty nic nie wiesz. Obczaj to, to ci otworzy oczy. Wyobraź sobie, że to jest dziewczyna na Instagramie ze Stanów Zjednoczonych, która codziennie coś wrzucała, jakąś relację, jakiś film. Od czasu, kiedy się zaszczepiła, nie wrzuca nic. Umarła i próbują to zatuszować.
Czyli ta dziewczyna wrzucała codziennie coś na Instagrama i teraz nie wrzuca, to znaczy, że się zaszczepiła i umarła. To jest dowód znaleziony przez internautów.
No to jakich ty dowodów jeszcze potrzebujesz? Obczaj to, to też jest dobre.
Na tej bazie właśnie, że mamy taki tape recorder, powstał cały mind control.
Edyta Górniak, Mind Control.
A nie, to mi się pomyliło. To akurat też jest dobre, ale to się nie przekona, ale patrz, to jest merytoryczne.
Możesz powiększyć te żółte napisy, bo nie widzę za bardzo, co tam jest napisane.
No dobra, to już musi być dobre. To jest doktor Jaśkowski, powołuje się na dobre argumenty. Obczaj to.
Ale co to jest za źródło, doktor Jaśkowski? Patrz, on się tutaj powołuje na artykuły pisane przez samego siebie. A w ogóle co to jest za strona Tajne Archiwum Watykańskie?
To stary, jakich ty jeszcze chcesz dowodów? Ludzie nie umierają na ulicach, jaka to jest pandemia?
Dlatego, że umierają w domach i w szpitalach?
Ta, znasz kogoś, kto umarł?
Znam z 50 osób, które umarły.
Ale ludzie, którzy zmarli, mają choroby towarzyszące.
I co z tego, że miały choroby towarzyszące? Mogły mieć cukrzycę i żyć jeszcze przez 30 lat, ale złapały wirusa i umarły. To może lepiej, żeby tego wirusa nie łapać.
Ludzie zaczęli umierać, bo nie mogą się dostać do szpitala, bo to teraz leczą tylko koronawirusa. A ludzie z jakimś rakiem czy kamieniami żółciowymi to się nie mogą dostać na operację.
A jak mają wpuścić ludzi do szpitali, jak tam grasuje koronawirus, albo przyjąć pacjenta do planowego leczenia, które nie jest ostre, jak się zakażą koronawirusem i umrą, a tak normalnie po prostu mieliby wycięte kamienie żółciowe.
A ty to w ogóle to skąd znasz tylu ludzi, którzy umarli?
No bo sam jestem lekarzem.
Haha, to lekarz. Wiadomo było, jak ja bym wiedział, to ja bym w ogóle z tobą nie rozmawiał. Od razu ty mi patrzysz z mordy, że ty jesteś antypolak. Sprzedałeś się, nasze zdrowie, nasza krew, wasza nafta.